To nie jest tak, że my się sprzeciwiamy budowli jakichkolwiek. Chodzi o pewne zagrożenie, które tutaj jest. Dolina Miłości jest to ewenement. Jest to naprawdę motor napędowy rozwoju turystyki w naszym powiecie, w naszym regionie. A Zatoń Dolna jest absolutną perłą. To jest miejsce, które powinno być szczególnie chronione, tym bardziej, że w 2014 roku ustawa o ochronie środowiska mówi o szczególnej ochronie krajobrazu. Znajdujemy się na terenie Cedlińskiego Parku Krajobrazowego, znajdujemy się w terenie chronionym przez takie zapisy Natury 2000. Jest to Zatoń Dolna jest doceniana w najprzeróżniejszych gremiach ludzi zajmujących się rozwojem turystyki, ale też i ochroną krajobrazu nie tylko w Polsce, ale też i za granicą. Dlatego też nasze zaniepokojenie już przez ponad rok czasu wzbudzają prace, które tutaj trwają na punkcie wyniesionym w Zatoni, który dotąd był punktem widokowym, z którego można było podziwiać tą pradolinę Odry. Sprzeciwiamy się temu, sprzeciwiamy się planom postawienia tam kompleksu budynków o kubaturze przekraczającej 2600 m2, ponieważ to zakłóci w jakikolwiek sposób dotychczasowy odbiór Zatoni przez przyjeżdżających tutaj ludzi.
Ten teren jest przez współżycie ludzi w określony sposób i zwierząt, i roślin stał się terenem siedlisk dla wielu gatunków ginących. I właśnie wzniesienie, na które panowie się później udacie i zrobicie materiał, było porośnięte roślinami z Czerwonej Księgi ginących gatunków. I z pełną świadomością właściciel obecny po prostu zniszczył to wszystko. Poprzednik zdawał sobie sprawę, gdzie żyje, ponieważ była to kupno od osoby prywatnej. Przez 20 ponad lat nie zrobił nic, ponieważ wiedział, że nie można. Natomiast przyszedł nowy i łamiąc wszelkie zasady, łącznie z dobrymi zasadami współżycia tutaj w wsi, no, robi swoje.
Zdewastował.
Realizuje jakąś wizję, która jest no, sprzeczna nie z naszym wyobrażeniem, po prostu z wszelkimi zasadami.
Sprzeczna z naturą.
No i sprzeczna z prawem.
I nie jest zresztą, jeszcze dojdę, znaczy jeszcze tylko dodam słowo, że po drugiej stronie wsi też wzgórze zostało zakupione przez inną osobę, która 3 lata przygląda się miejscu, patrzy, jakie rośliny tam rosną, jakie zwierzęta żyją, jakie jest ogólne wrażenie, dużo czasu spędza i bardzo powoli, delikatnie próbuje wprowadzić swoje marzenia realizować. To jest zupełnie inna postawa.
Z szacunkiem dla otoczenia.
Też tu mieszkam od 25 lat.
I bardzo cenię sobie to, że tu znalazłem miejsce na ziemi dla siebie, ale właśnie jest ono, staje się to miejsce trudne do życia, bo już to o tym wspomniano, krajobraz, który dla mnie jest najważniejszym, jeśli chodzi o mnie, ale dla wielu, prawda, jest niszczony, a dwa, że dotąd jednomyślne i właściwie jednomyślne poglądy mieszkańców wsi, łączność między nami, to wszystko zostało zakłócone, dlatego że jest grupa osób właśnie tak jak my, która się stanowczo sprzeciwia temu, czy wyraziła sprzeciw.
Społeczność.
Tutejsi mieszkańcy, którzy tutaj się urodzili, czy stąd w ogóle pochodzą, wyobrażają sobie, że to da im pracę, jakąś stabilność, coś innego, że to jest jakiś postęp. A moi państwo, to nie jest żaden postęp, prawda?
Absolutnie.
To nie jest żaden, ale także wobec w ogóle świata, natury, wszystkiego, to nie jest żaden postęp.
Rzeczywiście od ponad roku, mimo wszelkich zakazów, które są tutaj wprowadzane, ponieważ postępowanie wobec tego pana prowadzi zarówno Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, która nakazała mu przywrócić do stanu pierwotnego decyzją administracyjną tą działkę. Wszczęto postępowanie wyjaśniające w prokuraturze, które RDOŚ tutaj do prokuratury za zniszczenie, o tym, o czym moja żona mówiła, tych stanowisk niezwykle cennych roślin. A mimo wszystko prace się toczą. Ta cała sprawa pokazuje absolutną bezradność zarówno mieszkańców, jak i urzędników, szczególnie naszego urzędu w Chojnie, bo wycięto bez zezwolenia ileś tam drzew. I urzędnicy rozkładają bezradnie ręce i mówią, jesteśmy w stanie tego policzyć i naliczyć kary z ustawy szkodowej. W cudzysłowie oczywiście to mówię. Zasłania się ciągle mówiąc, że on ma wszelkie pozwolenia i robi to wszystko z błogosławieństwem Urzędu Gminy w Chojnie.
Ale gmina wyraźnie też, słyszeliśmy ostatnio, potwierdziła te wszystkie sprawy, które się przeciwko inwestorowi toczą, że i prokurat, i tak, i poza tym przyznano mi też rację, bo ja o tym wspomniałem, że to jednak jest samowola.
Nielegalnie rzeczywiście zostało zrobione.
Właściwie wszyscy wiedzą, że tu się ciągle coś buduje, coś się poszerza to, bo jest Właśnie teraz jeszcze prąd dostarczany, za chwilę będzie woda, a nikt nie powie stop, czekajmy tak długo, dopóki się to wszystko od początku nie wyjaśni.
Za chwilę będzie woda.
Jak ktoś tak dużo inwestuje, bo to jest ogromna inwestycja na ogromnej przestrzeni, ta przestrzeń to jest powyżej 3 hektarów, czyli to jest więcej niż ta cała wieś.
Ta cała sprawa wzbudza nasze zaniepokojenie. I to jest całe klucz sprawy, ponieważ my jako mieszkańcy tej gminy no czujemy się zaniepokojeni. Czyli co, w każdej chwili może ktoś tutaj przyjść i robić, co mu się żywnie podoba.
Tak, to jest
Przy pierwszej ulewie bo została naruszona struktura gleby. Zdjęta została darń. Wycięte zostały drzewa.
Korzenie wyrwane.
Zostały wyciągnięte korzenie. Teraz przy pierwszej ulewie przez wieś płyną potoki błota i kamieni.
tak. I kamyka.
Oczywiście starsi mieszkańcy mówią, zawsze tak było. Nieprawda. Nie było tak zawsze. Bo przy większych ulewach rzeczywiście zdarzało się czasami, że trochę błota z drogi popłynęło. To, co się dzieje teraz, jest absolutnym zagrożeniem dla wielu mieszkańców wsi. Może znowu robić, co chce, może zagrozić wsi, może się tutaj nanieść pełno śmieci i nagle to my tak naprawdę z naszych podatków, również i pan, <laughs> posprzątaliśmy to, sfinansowaliśmy to.
Posprzątaliśmy po nim. A nawiasem mówiąc, nie możemy się doprosić remontu przy kosmetycznego drogi nad Odrą, która jest ważna, bo tu rowerzyści wjeżdżają.
Aha, czyli sprawa wygląda następująco. Człowiek, który zaczął tam, że tak powiem, remontować na swój sposób to wszystko, zagospodarowywać,
No, zagospodarowywać, tak.
Zagospodarowywać, nie remontować.
to błoto, to wszystko zlatuje i z pieniędzy oczywiście, z podatków, to trzeba wyczyścić.
Tak jest.
Ale żeby coś tutaj zrobić w Dolinie
Tak jest.
No nie.
Miłości, żeby to ładnie wyglądało, nie ma szans.
To na drodze, no.
Czy lepiej, żeby to lepiej wyglądało?
Żeby to lepiej wyglądało.
Chleb.
Droga dojazdowa do tej perły, tak, o której wszyscy się chwalą, wygląda tak, jak wygląda. Proszę się tam przejechać, zobaczyć, jak się jeździ drogą nad Odrą.
Trochę poskaczecie.
Tak jest. To troszeczkę trzeba będzie...
Właśnie jechaliśmy to.
No i tego. To można usunąć taki, ktoś narozrabiał, gmina to sfinansuje, usunie. Natomiast nie, kilku dziur na drodze zostało przywiezione trochę piachu, kilkunastu dziur.
Kilkunastu. Tak.
Zostały przywiezione piachy i się okazało niedawno na zebraniu, że to my mamy taczkami, mieszkańcy mamy te dziury
Że my mamy to zrobić.
Zasypywać, tak.
zasypywać.
To jest takie niepoważne traktowanie ludzi i uważam, że no, na spotkaniu, bo pismo wysłaliśmy wcześniej przed spotkaniem z urzędnikami, paru rzeczy się dowiedzieliśmy. Liczymy na to, że jednak decyzje będą mądre, będą takie W razie czego, że nie będzie tych zezwoleń, że po prostu nie dopuści burmistrz i urzędnicy do tego, że ten pan tutaj stworzy sobie coś.
To, co będzie chciał.
Bo tak naprawdę wersji jest mnóstwo, co tam ma być.
No tak, ale on to kupił i włożył w to już bardzo dużo pieniędzy.
Łatwo nie odkupić.
I to na pewno nikt mu ani tych pieniędzy nie zwróci, ani gmina nie odkupi od niego tego.
Oczywiście, no to jest ryzyko.
I to jest wielka jednak strata dla tego miejsca. Tak, żałuję tego.
Jakby podsumowując może, bo to rzeczywiście takie żale możemy wytaczać na różne sposoby. Oczekujemy, czego my oczekujemy? Bo to jest chyba takie podstawowe pytanie. Bo oczekujemy po prostu, że gmina zacznie egzekwować prawo. To, które dotyczy nas tutaj wszystkich, bo nie ukrywamy, oczywiście wszyscy podlegamy pod zapisy tego prawa, również człowiek, którego tutaj w gminie nazywają inwestorem. Prawda? Więc tym bardziej powinien tutaj podlegać, szczególnie takie miejsce, jakim jest Zatoń, powinno podlegać szczególnej ochronie i tą świadomość urzędnicy powinni mieć. Nie zasłaniać się niemożnością, że oni tego nie widzieli, że może to faktycznie troszeczkę zostało naruszone prawo, ale tak nie do końca, może trzeba to trochę sobie odpuścić.
Tak, a z
Tak odsuwać tego na
Prawda?
inwestorami nie mamy w gminie Chojna dobrych doświadczeń, bo przypomnijmy sobie, jak inwestor był przychodni, który się pojawił, miało być nie wiadomo co, coś tam na lotnisku miało być i teraz to ma być kolejna inwestycja tego typu, nieudana moim zdaniem, bo ludzie, którzy mają coś w głowie, jak przyjadą do Zatoni i zobaczą takie landary wystawione, to po prostu nas wyśmieją tutaj.
bok.
I powiedzą, kto pozwolił na to, że coś takiego
Nie,
To nie będzie
stanęło.
tym bardziej, że tam było wiele wersji tego.
to, co kiedyś.
To niby miał mały domeczek, mała chałupka i wygon dla koni, a potem się nazywało, że to ma być spa, ale jeszcze w międzyczasie dom, to już dobrze brzmiało, dom dla starych ludzi.
Tak.
Jeszcze inne były wersje tego.
To nie będzie to, co kiedyś.
Ale to nawet nie o to chodzi, co kiedyś.
Na pewno.
Świat się zmienia, wiadomo, że to jest tego.
Nie musi być.
To nie musi to, co kiedyś.
No tak, tylko że
Natomiast raz, sprzeciwiamy się po pierwsze niszczeniu krajobrazu i przyrody. To jest rzecz najważniejsza. Ten krajobraz jest wspólny, więc my rozmawiamy teraz tutaj z panem, z portalem Chojna24, ale zapewne też porozmawiamy i z telewizją niemiecką, zapewne też porozmawiamy z gazetami niemieckimi. Mówię, krajobraz i polskimi również.
Polskimi.
Krajobraz jest wspólny. I zwracamy się jeszcze raz do urzędników gminy Chojna, żeby zaczęli egzekwować prawo.
No musimy tego niszczyć.